Kategoria dwa tysiące jedenaście A. Pierwsze miejsce Stasica Julia, K S Spartak. Drugie miejsce Srebrzyńska Maria, P T G Sokół. Trzecie miejsce Bednarz Paulina, K S Spartak. Czwarte Krupa Lidia, S G A Bielsko-Biała. Piąte Myszkowska Olga, P T G Sokół. Szóste Rybina Alisa, P T G Sokół. Siódme Wisiorek Hanna, U K S Energia. Ósme Zaborszczyk Kinga, Olimpia Kraków. Dziewiąte Fla Chanel, R G Mikołów. Brawa dla dziewczynek. Czekajcie dziewczyny, jeszcze statuetki. Jeszcze chwila dla fotografów. Dziękuję.